Jeżeli chodzi o inne ulgi podatkowe, to y, warto zwrócić uwagę na konstrukcję tego odliczenia. Y, mówiliśmy do tej pory o uldze z tytułu wychowania dzieci. Jest to ulga, którą odliczamy od naszego podatku dochodowego. Ale i na takiej samej zasadzie możemy odliczać ulgę z tytułu, tak jakby ulgę odliczenie z tytułu ubezpieczenia zdrowotnego, z tytułu opłaconych przez nas samych lub w naszym imieniu przez płatnika składek zdrowotnych. One również podlegają odliczeniu od podatku. Natomiast generalną zasadą ulg podatkowych jest, że one zmniejszają nasze, naszą podstawę opodatkowania. Wpływają po prostu na, na tą kwotę, od której liczymy podatek. Oznacza to, że odliczamy je od dochodu. Odliczamy od dochodu ulgi na takich samych zasadach, jak funkcjonowały w latach poprzednich, jak funkcjonują już od lat. Przede wszystkim są to ulgi z tytułu dokonanych w ciągu roku darowizn. W przypadku darowizn, które są dokonywane, wpłacane na rachunek instytucji obdarowanej, możemy odliczyć kwotę faktycznie wydatkowaną na ten cel nie większą niż sześć procent naszego dochodu. To ograniczenie wynika wprost z przepisów ustawy. I tutaj mamy taki warunek że, dodatkowy, że jeżeli jest to darowizna pieniężna, bo na przykład wpłacamy na konto bankowe jakiegoś stowarzyszenia, fundacji, która realizuje określone społecznie użyteczne cele, to warunkiem ustawowym jest, że ta darowizna jest dokonana w formie bezgotówkowej. Więc nie możemy jej wpłacić do kasy fundacji, nie możemy jej wpłacić do ręki osoby na przykład upoważnionej do pozyskania takich środków pieniężnych. Tutaj decydują wyłącznie przelewy lub przekazy, przelewy bankowe, przekazy pocztowe, czyli forma bezgotówkowa. Inną formą darowizny, którą mamy już od lat i z której podatnicy korzystają, jest ulga z tytułu wydatków ponoszonych na cele rehabilitacyjne. Tutaj również taka, taka ulga funkcjonuje od lat, natomiast ustawodawca zastrzegł ją, że ona dotyczy wyłącznie osób, które mają orzeczenie o niepełnosprawności, bądź na ich utrzymaniu są osoby, które takie orzeczenie posiadają, a te osoby sprawują nad nimi opiekę. Ulgi z tytułu wydatków rehabilitacyjnych, takie najbardziej powszechnie stosowane, no to są przede wszystkim wydatki na zakupy, na zakup leków, które musimy stosować na zlecenie lekarza stale lub okresowo w związku z naszą chorobą. To są wydatki z tytułu użytkowania samochodu osobowego przez osoby niepełnosprawne związane z koniecznym, niezbędnym przewozem, na przykład na zabiegi rehabilitacyjne usprawniające, wydatki związane z pobytem w sanatorium, wydatki związane z zakupem jakichś indywidualnych narzędzi, rzeczy, sprzętu niezbędnego nam w rehabilitacji i ułatwiających wykonywanie czynności życiowych. To są takie najczęściej wykorzystywane tak jakby tytuły prawne do tej ulgi o charakterze rehabilitacyjnym.
No i inne ulgi są tak naprawdę niszowe, one związane są z bardzo specyficzną sytuacją konkretnej osoby, to jest na przykład zwrot nienależnie pobranych świadczeń w kwotach zawierających podatek dochodowy od osób fizycznych. Ale to dotyczy no, ściśle określonej grupy osób, które z takich świadczeń skorzystały i okazało się, że w następnym roku czy w okresie późniejszym muszą takie świadczenia zwrócić. Jeżeli chodzi o ulgę internetową, ona no tak jakby jest może, może nie jest to najwłaściwsze słowo, albo ul-, ale ulgą zanikającą, czy ul-, czyli ulgą, w stosunku do której bardzo zmniejszyła się ilość osób, które korzy-, mają prawo do jej skorzystania. Z ulgi internetowej przez okres nie dłuższy niż dwa lata, kolejno po sobie następujące, mogą skorzystać wyłącznie te osoby, które w latach wcześniejszych z takiej ulgi nie korzystały. Czyli pojawia nam się tylko wtedy, kiedy pojawia nam się nowa grupa podatników, którzy wcześniej z takiego odliczenia nie korzystali, a którzy aktualnie ponoszą wydatki związane z opłaceniem dostępu do internetu, z korzystaniem z tej usługi. No i oczywiście tutaj ogranicza nas również kwota, kwota siedemset sześćdziesiąt złotych, która również się nie zmieniła. Natomiast jeżeli chodzi o ulgi o charakterze budowlanym, o charakterze mieszkaniowym, związanym z zaspokojeniem naszych potrzeb mieszkaniowych, nie mamy żadnych nowych ulg, które mogłyby stanowić podstawę do odliczenia. Takie ulgi mogą wykorzystywać tylko te osoby, które według starych przepisów ustawowych naby-, mają tak zwane prawa nabyte i mimo tego nie dokonały takich odliczeń w latach wcześniejszych, bo dochodu lub podatku na to nie starczyło. Więc ta ulga tak naprawdę również nie jest dla nowych podatników, którzy nam się pojawiają, tylko korzystają z nich te osoby, które w danym stanie prawnym skorzystały z tej ulgi albo zaczęły z niej korzystać. Kwestia naszego rozliczenia podatkowego, sposobu wyboru sposobu opodatkowania, indywidualne czy małżeńskie, w żaden sposób nie ogranicza naszego prawa do ulgi ani kwoty ulgi. Te rzeczy związane są ściśle z nami i z naszymi dochodami, a nie z tym, jaki, w jakiej formie się rozliczamy. Oczywiście są pewnego rodzaju odliczenia, które nie są przynależne osobom, które korzystają z pewnych opodatko-, z opodatkowania w pewnych formach zryczałtowanych, typu karta podatkowa, ryczałt od przychodów ewidencjonowanych, podatek liniowy, ale to dotyczy działalności gospodarczej.